Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Ona zmiesza go z bebotem. Piotr, Y B podjęł kroki prawne. Od lutego jesteśmy świadkami publicznej batalii między Piotrem, i pa jego kreska on. Wszystko zaczęło się od opublikowania przez Justyny poprzedniego wpisu na Instagramie, w którym stwierdzi ba, kreska e skoczek zostawi Piotr i dzieci dla innej kobiety. Tak, to prawda. Ten wasz wspaniały Piotr, Y B zostawi mnie i dzieci, bo nie potrafi kreska Y w rodzinie, pobowa winy po mojej stronie, kiedy wyrzuci bam go z domu, jak mnie uprzejmie poinformował, kreska Emma Kochank. Nie mam zamiaru ju kreska kabama mogli my przeczyta w jej wpisie. Ostatnio Justyna, Y B po raz kolejny zamieci ba poruszajce wyznanie. Według jej wersji Piotr, Y B nie interesuje się dwójki ich dzieci. Trzy dni czekamy podem kreska a blokiem z córk i synem. Nie wywleka się brudów, ale mokreska e jednak wychodź cena histeryczk, dzieci tat zobacz napisa ba Justyna, Y B, pisownia oryginalna przypis. Redaktor. Piotr, Y B stara psi nie komentowa tej afery. Skoczek wyda tylko jedno oświadczenie, w którym potwierdzi rozpad swojego map kreska ectwa. Piotr, Y B zaprzeczy jednak, kreska esta bo to z powodu innej kobiety. Sportowiec zapewni równie kreska, kreska e nie zrezygnował z kontaktów z dziećmi. Teraz twoje imperium donosi, kreska e skoczek postanowi podjąć zdecydowane kroki prawne.
Justyna, Y B dostała od M kreska A pismo przedprocesowe. Jest to wezwanie do podjęcia rozmów w kwestii ustalenia kontaktów ojca z dziećmi, twierdzi informator tygodnika. Twojemu imperium nie uda bo się skontaktować ze skoczkiem. Głos w tej sprawie zabrała jednak jego mama. Synowa powiedziała mi, kreska ebym się nie W T R C bawi ich map kreska eckie sprawy, wice się nie W T R cam. Wszyscy wiec, jaka jest Justyna, wice nie S D Z, kreska eby mój syn zabrał głos w tej sprawie zapewnia mama Piotra, Y B. Z kolei kreska ona skoczka twierdzi, kreska e teciowie odwrócili się od niej po tym, jak ujawniła jego rzekomy romans. Wygląda na to, kreska e ta sprawa jest o wiele bardziej skomplikowana. Jak mylicie, kto ma rację? Czekamy na wasze opinie w komentarzach.